Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii Polak Węgier. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku no, mieliśmy kolejną wojnę z Ottomanami. No jak sami widzicie, udało się ją wygrać. Z nami jest oczywiście generał Bartosz.
A witam serdecznie kochanego marszałka i naszych wszystkich kochanych widzów.
No to jak mówiłem, towarzysze, w poprzednim odcineczku właśnie mieliśmy wojnę z Ottomanami, wygraliśmy ją. Jak sami możecie zauważyć po moich terytoriach. I co towarzysze, myślę, że aktualnie... W sumie nie wiem, co aktualnie możemy zrobić, towarzysze. W sumie wszystko, co chciałem, teoretycznie już mam. Ale możemy coś jeszcze zaatakować.
Hm.
Hmm, co ja bym mógł tu szczerze zaatakować? Mógłbym zaatakować Francję. Francję? Nie, nie.
A to to coś istnieje, dobrze.
Nie chce mi się Francji szczerze atakować, bo ma sojusz z Wielką Brytanią, a tak jakoś nie uśmiecha mi się z nią walka zbytnio. Więc może póki co nie. Hmm, Austrię mamy. O, z Czechami możemy sobie powalczyć. No, z Czechami tak szczerze. Coś tam można porobić.
No oczywiście.
No to myślę, że zaraz towarzyszu sobie zawalczymy z Czechami. Tylko sobie tutaj oczywiście doniczno. O, super, jeszcze, no rewolucja. Dobra. Mhm, trzeba będzie to wszystko teraz po ogarniać. Troszkę tych terytoriów niestety jest. Aha, Wenecja, dobra. Chociaż ja nie wiem, czy ja będę mógł atakować, bo mam tyle terytoriów teraz, że ja nie wiem, czy ja to uciągnę wszystko.
Ja mogę jak coś wypowiedzieć wojnę Czechom.
Nie, nie chodzi o to, żeby powiedzieć wojnę, tylko zdobyć coś od Czech.
A.
Po prostu ja mam tyle już buntów, przez to, że mam taki duży income. Nie income, tylko... E,
No rozumiem.
aggressive expansion. Nie.
No nie, nie rozumiem, rozumiem.
Mhm, no, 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 no. No, czterdzieści, sześćdziesiąt. Po kolei. Metodycznie. No kurczę, jakie kolejne bunty jakieś. No, nie wolno być zachłannym, tak jak generał. Znaczy nie generał, tylko marszałek. Sami widzicie, towarzysze, co się u mnie dzieje.
No, no tak. Hmm. Development.
Oczywiście zniszczyć to ja to zniszczę, ale zanim ja to zniszczę, to trochę potrwa. No, to sobie zniszczymy. Kurczę, sto dwadzieścia sześć tysięcy.
Hm.
Naprawdę, to jest w ogóle jakiś żart. Nie wiem, sześćdziesiąt tysięcy, tutaj pójdzie. O, wygrana, wygrana, wygrana. Oficer dismiss. No, ja może zwolnię troszkę grę. Tak troszkę dużo się tutaj dzieje. Jakieś bunty.
No tak, rozumiem.
Tutaj te armię sobie cofniemy.
Mhm. No gdzie jeszcze jakiś... Tutaj, o, tutaj trzydzieści tysięcy mogę sobie zniszczyć. Bardzo ładnie. <clears throat> Więc weźmiemy tą armijkę właśnie. O, sto dwadzieścia sześć tysięcy to nie chcę się na razie tam pchać. Co tu są? Góry. Mogę spróbować się tam pobić. Aha. No nie no, kolejny bunt jakiś. Dużo tych buntowników.
No niestety.
No ja wiem.
No widzę właśnie u pana, że są dość potężne bunty. Czy wymaga pan pomocy?
No, czy nie, no poradzić to poradzę sobie raczej.
No dobrze.
No ale ten Unrest to mnie bije mocno. No, niszczy się ten buncik.
Oczywiście.
Chociaż no może w sumie pan pomóc, jeżeli pan wi-, będzie widział akurat koło siebie jakiś buncik.
Znaczy no to w sumie z tym, z tym panu pomogę. Pójdę tam na Wiedeń już od razu. A nie, nie mam od przemarszu od pana.
Mhm.
No tak.
A, no to może pan zapytać mnie o przemarsz.
Mhm, już to robię właśnie.
Dobra.
Access, ask for military access.
Okej. No, we Wiedniu, tak, we Wiedniu może pan pomóc faktycznie.
Myślę tam już sześćdziesiąt tysięcy.
Gdzie moje czterdziestki? A, tu są, no dobra, się myślę, gdzie moje czterdziestki? A, tu są, no tak. Do Europy niech wszyscy wrócą. Tutaj te pięćdziesiąt tysięcy, proszę mi to zniszczyć.
Ja za chwilę będę, proszę pana, uderzać w Wiedeń.
Bardzo dobrze.
A to przydałoby mi się wsparcie i tak, bo ja tylko połowę tego, co buntownicy przynoszą.
Mhm. No dobra, no to ja tu już podsyłam sześćdziesiąt tysięcy.
No tyle powinno już nas wystarczyć bez problemu.
No, tu już idę atakować. Na pięć tysięcy tutaj zniszczymy. Gdzie jeszcze są jakieś bunty? Tutaj. Tutaj możemy w sumie wrócić. Nie, tutaj sto siedemdziesiąt tysięcy idzie, więc możemy tu wrócić to.
Dobrze, powinniśmy bez problemu rozbić ten bunt.
Bardzo ładnie. No, trochę tego było tu, trochę w sumie nadal jest nawet tego. Jednak sto czterdzieści overextension robi swoje, jak widać.
Mhm. Mhm, no widać, widać.
No właśnie, bardzo widać.
Doskonale, bunt został zażegnany.
Bardzo ładnie.
Odbiję prowincję obok, a potem będę ruszać dalej w kierunku na przykład Włoch.
Mhm, oczywiście. Ja tu myślę...
Przyciągnę też sobie dwie armie dodatkowe może.
A ja sobie trochę manpowera odzyskam.
Mhm.
Okej. Tutaj odzyskane, odzyskane. Ile mam? No, sześćdziesiąt tysięcy potrzebuję, kurde, na odzyskanie.
To się przyda na pewno ten manpower. Bardzo. No to ten odcinek będzie naprawa kraju na pewno. Już mogę być tego pewien.
No rozumiem. Dobrze, idę w kierunku Fer-, Fi-, Fio-, Florencji, by tamtejszy bunt rozbić.
Okej. Okej. Okay. Jak mi to rewol-, jak mi to zaraz wejdzie jakiś normalnie republika, to ja będę smutny.
Znaczy, no nie, nie ma pan żadnych buntów tam u siebie w Węgrach węgierskich, no ale nadal jest to dość niebezpieczna w tej chwili sytuacja.
A, no to tak, to nie ma. To prawda. To prawda. Akurat. A ten bunt został zażegnany. Idziemy do... Gdzie? Toledo. Okej. Oho, opozycja. Dobra.
Sprawdźmy, czy uda nam się rozbić ten bunt przed dotarciem moich pozostałych sił. Powinno się udać.
No dobra, dawajcie, dawajcie.
Chociaż Dumotor Horty jest dość mocnym przeciwnikiem.
No znowu mi to opozycja jakaś wjeżdża i mi zmniejsza stabilność. Jest w ogóle jakiś dramat.
Straszne. Świetnie. Kolejna bitwa wygrana.
O, dobra, teraz to ja już mogę zniszczyć sobie tą dziewięćdziesiątkę i tyle mi wystarczy już.
Znaczy, no i tak już pomogę panu z nią.
No wiem, wiem. A nie, jeszcze pięćdziesiątka kolejna. Za ile to się skoruje? No to już niektóre prowincje powinny być czternastego gotowe.
Świetnie.
czternasty? Ale to december. <laughs> Okej.
Mhm.
To nic. To nic.
Niestety straciłem jedną armię, ale właśnie nakazuję jej odbudowę.
A, już się niektóre właśnie tutaj kowe zrobiły.
Idę teraz do Prowansji.
Bardzo ładnie. Ja, nie, ja też idę do Prowansji, więc już to...
No ale to jakbym zdążył dotrzeć jednak.
Mhm, oczywiście. Gdzie są moje czterdziestki? Tu są moje czterdziestki. Tutaj jedna, druga, trzecia, czwarta. Dobra. Kolejni separatyści. No i już troszkę zostało tylko.
Powinien pan ich jednak wybić, zanim tam dojdę.
O, plus jeden do stabilności. Może tutaj będzie od...
Dokładnie.
A misja nawet coś plus dwa wezmę w sumie.
To ja w sumie się mogę już chyba wycofać.
Myślę, że póki co może się pan w miarę wycofać.
Na tą chwilę.
Muszę tutaj właśnie po ten... Poroznosić moje jednostki tak, żeby były na różnych terytoriach, żeby było łatwiej rozgraniczyć te bunty. No, nupę. Już niestety nie mam casus belli z insulta. Szkoda.
A chciałoby się aż skorzystać.
No właśnie, chciałoby się.
No, myślę, że takie rozgraniczenie wojsk, no... Czuję się potężny. Czuję się potężny, to fakt.
No rozumiem.
Choć troszkę na glinianych nogach, ale to wiadomo. Po wojnie zawsze tak.
No to tak każdy.
Muszę jednak dużą armię trzeba.
Nie?
No ale jednak dynastia Hunyadi. Gdyby nie ten Tunis, to by ładnie wyglądała.
A tak to mamy taką...
A tu jakiś...
Może pan go anektować?
No mogę, ale to zajmie z dwadzieścia lat pewnie.
Nie no, to jest malutkie to tam ma... A, tutaj jest Tunis obok jeszcze, no tak.
No, nie, to nie jest ten Tunis, ten, ta jedna prowincja, nie, nie.
Właśnie teraz sobie zdałem sprawę, że na zły Tunis patrzyłem.
To niestety nie ten kraj. To jest ten troszkę po prawej bardziej. Dlatego miał takie fajne siły.
Oj, oj. Rosyjscy rewolucjoniści przeszli przez granicę i już wrócili, dobra.
Hmm. No w sumie to zaraz mogę... Jak, co ja mogę to poodbijać? Jeżeli tu są jakieś ziemie przez...
W sumie jakby w Rosji... A w Rosji już okupują rewolucjoniści Petersburg. O!
O, w sumie.
O!
Ale jakby tak. <laughs>
A czekaj, a ile Rosja ma armii? Bo coś to mi nie podoba się. No Rosja ma więcej od nas. Znaczy ode mnie, nie od ciebie.
No ale to wiesz.
Tylko ode mnie.
<laughs> Niby więcej, ale...
No ale to nadal. trzysta sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Gdzie oni są? W stolicy obejmują. Oni nie prowadzą żadnej wojny. Co się stało?
Nie wiem, ogólnie jakoś to dziwnie działa. Oni mieli wojnę z Japonią, to pewnie w Japonii siedzą.
A, to pewnie wracają.
O, w ogóle Korea zdobyła ten. Znaczy Japonia zdobyła Koreę.
O. Znaczy oni się tam wybijają z tej Korei i wracają cały czas powoli.
W ogóle bardzo fajna dynastia jest teraz w Korei.
W Korei? <laughs> Hmm.
Niespodziewana zbieżność nazw.
Koj... Tak. Skąd ja to kojarzę?
Takie, wydaje mi się, że znajome, ale nie wiem.
Nie pamiętam dokładnie.
Dokładnie. Nie no, muszę mieć stabilność na poziomie trzy, a <laughs> nie mam żadnych tych. Kurczę, no może...
To ciekawie tam pan ma.
No ja mam właśnie tak średniawko. Średniawkę chwilową. No pewnie dam radę jakoś to utrzymać, ale to...
Warszawa nie głosowała jeszcze za... Jeszcze nigdy nie głosowała za na Sejmie. Zawsze jest przeciwko mnie. Hmm.
<laughs> Ja ci mówiłem, że będzie weto. Nie, po, zrobię sobie Sejm.
No ale nie, nie mogą wetować, bo jednak jest tutaj większościowa, więc no nie mają do nic do gadania.
No tak. Ale czuję, że tam jakieś wpływy są rosyjskie.
W ogóle co się dzieje w Szwecji, chciałem się spytać.
<laughs> Ja... Wiesz co, Szwedzi nie potrafią rozbić swoich buntowników, bo stoją <laughs> armią swoją i umierają nią.
<laughs> Na pan się na to patrzy.
Kurwa, nie wiem, czy ja tam... Znaczy ja nie mam jak tam iść, bo Rosja.
A to nie możesz przez French? Fre Freshland?
Nie.
Aha, <laughs> dobrze. Rozumiem.
Teraz uznałem, że w sumie może ma pan rację, może pójdę tam im pomóc, no ale... Co to kurwa ma być?
No właśnie, właśnie. Wiadomo, co to w ogóle jest. W ogóle jakie ja tu mogę wziąć ciekawe rzeczy? Mm. Recovery Moral nie. Mm, tutaj Fort Defense też nie. Tutaj też nie, nie opłaca się. Tutaj też raczej nic ciekawego. Institution Spread to już chyba nie na tym etapie gry raczej.
Mhm. No nie, Institution Spread jest no, kompletnie już nam nieprzydatny.
No właśnie teraz to nie. Kurczę, na jakiś sunnita normalnie, na doradcę mi przyszedł. Nie podoba mi się to.
Mam sunnitę. Mam sunnitę jako doradcę.
Wiem, ale u mnie to tylko katolicy.
A, pan, pan nie pozwala, rozumiem.
Ja nie pozwalam. Ja jestem gorliwym katolikiem, który nawraca. Przynajmniej w tej grze. D trzy, cztery... O, dobra, mało pieniążków już troszkę jest, ale to nic.
Moi generałowie uznają, że się po... Brazylia jest obrońcą wiary katolickiej.
No właśnie wiem, tak też się spojrzałem, że takie, o, Brazylia.
E, a wracając, moi generałowie odwzorowali jedną z bitew średniowiecznych i uznali, że im się podobało.
Hmm.
I chcą to robić częściej.
A później, o, umarł. Hmm, jaka szkoda.
Hmm. O, sześćdziesiąt dwa tysiące buntowników.
No.
Ciekawe, czy moja armia to rozbije sama. Bo przecież Szwedzi się nie ruszą, kurwa.
<laughs> Po co? Powiem ci, że w tej Ro...
Znaczy ja nie wiem kompletnie. Oni umierają w jednej prowincji i tak siedzą.
Powiem ci, no w tej Rosji niby jest ten bunt, a nie, już chyba go rozgromili, bo widzę armię rosyjską.
Ta, już go rozbijają, bo widzę się osiemdziesiąt tysięcy idącą na Petersburg.
O, chyba miałem jakąś prośbę do siebie, bo nie wiem, mi taki event wyskoczył.
No to nie wiem.
Nie, bo może się panu coś pokaże, może nie, nie mam pojęcia.
Sprawdźmy, czy uda mi się rozbić ten bunt. Myślę, że nie, ale zobaczmy. O, po, przyjaciel w potrzebie w Węgry, proszę.
O, właśnie. O, dostałem pięć tysięcy ludzi od ciebie, dzięki. Dostaję tyle na dzień, ale to mniejsza.
<laughs> Nie, nie mogłem tobie nic innego dać. Rozbiłem ten bunt, świetnie.
No, to się przyda faktycznie.
Teraz jeszcze niech tylko ci Szwedzi ruszą dupę i odbiją ten swój państwo.
Na sto trzydzieści tysięcy ludzi. To już jest już ładna sumka nawet. No już ładna sumka, to fakt. Papal Subjugation minus, no to nieważne. Nieważne. I mógłbym wziąć pewnie... Nie, dyplomatic. Chociaż nie wiem.
Hindustan supportuje niepodległość Shirvanu? No wy kurwy, ale
Hej, <laughs> ten Hindustan?
ten Hindustan.
Mhm. Jaką on ma armię? O, w ogóle jak sobie patrzę teraz na mój wykresik, to najwięcej chyba produkuje... Czego? Zboża. A później wino. No ja to mam Włochy, to w sumie się nie dziwię. A z tego widzę sześćdziesiąt osiem procent to katolicy, a trzydzieści procent sunnici. I taki jeden procent zreformowanych.
No proszę.
I jeden procent Ibhat. O, już skorowane prowincje, bardzo ładnie. Kolejna technologia, dyplomatyczna tym razem. I zaraz będzie trzydziesta druga militarna.
No ja też właśnie zbieram już na nią punkty.
Właśnie, i będę... Chyba na sam koniec serii prawdopodobnie będę miał e, wojnę domową. Tak sobie patrzę.
Naprawdę?
No bo będę miał aspekty e, wolnościowe.
Mhm. Fajnie.
Jest jeszcze rewolucja <laughs> nadciąga.
A pan ma stabilność mniejszą niż zero, tak?
Nie, mam równą zero. Mam mniejszą od trzy.
Mhm. I to nadal działa.
Tak. No bo tutaj mam absolutyzmu mniej niż siedemdziesiąt pięć, a w rewolucji... Znaczy no w rewolucji nie nadciąga na razie nic, ale to i tak.
Mhm.
W ogóle Osmani już nie są wielką potęgą, się ukazał evencik.
Kto jest w ogóle? Hungary, Commonwealth, Hindustan, Rosja, Persja, Brazylia, Francja.
Brazylia. O kurczę.
Francja?
No w sumie... Ja bym bardziej Osmanów już obstawiał niż ten.
No chociaż... Znaczy Francja ma dużo paru developmentowych prowincji, może dlatego.
No to i tak, no Osmani, no co oni ma, mają złe? No tutaj dwadzieścia siedem, no dobra osiem, dziewięć, no ale dużo ich mają.
A to jest, proszę pana, dziwna gra, ona nie wie co robi. O, w końcu będę mógł się wycofać z Szwecji, bo się ruszyli.
Czasem tak. <laughs> O, Diplomatic Reputation plus jeden. W końcu mam. Dobra, tutaj wrogów. No nie mogę innych wrogów wybrać, to mnie trochę irytuje. Ale mam za to kolejną militarną technologię, ostatnią. Już więcej się nie da.
<laughs> Ciekawe, czy mój król dożyje do końca gry pięćdziesiąt, no dziesięć lat to powinien dożyć.
O, już... No mój, moja królowa raczej też powinna przeżyć, ale jest fajna, akurat to dobrze.
Czyli na Władysław, Władysław Piąty będzie ostatnim znanym nam królem Commonwealthu.
U mnie będzie Elżbieta pierwsza Hunyadi.
Pięknie.
W ogóle jak sobie będzie... W ogóle fajnie będzie oglądać ten końcowy screen gry.
Mm, to oczywiście.
Co my tutaj mamy? Roczna legitymizacja. O, roczna legitymizacja w sumie się przyda nawet. Prestige to nie. A Diplomatic Reputation w sumie też możemy sobie wziąć. Czy ja też sobie wezmę. Maroko Separatist. Co im tam nie pasuje, ale te aspekty wolnościowe. Mm. Rozpocznie się pierwszego listopada, e, czyli niedługo.
Mhm.
Niedługo się rozpocznie i to w następnym odcinku będzie calutka wojna domowa.
No oczywiście.
Na szczęście mam dwieście dwadzieścia trzy tysiące ludzi, więc...
Świetnie. Je- trzydziesta druga technologia wojskowa.
O, jak kwarantanna, dobra. Jak tam w ogóle moje nawracanie? O, niedługo Konstantynopol będę mógł skończyć ten.
Skoro mam trzydziestą drugą technologię wojskową, to mogę sobie teraz kompletnie przestać em, obchodzić mnie punktami wojskowymi, prawie.
Albo mi się wydaje, albo dokładnie w tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym uda mi się zanektować Tunis. Jak mi tak wyskoczyło teraz.
Hmm. Fajnie.
No właśnie, fajnie.
Mm.
Hmm, czy mogę coś skabować? Z tego co nie mogę nic skabować, ale niedługo skabuję sobie Konstantynopol i nareszcie będzie on katolicki.
O, proszę pana.
Po tylu latach gry nareszcie będzie on katolicki. siedem przychodu, jakieś tutaj unresty yy, sunnickie, ale będzie katolicki. Aż mi szkoda trochę Osmanów, naprawdę. Byli taką potęgą i później nie dość, że stracili tyle terytorium, to jeszcze zmienili się w Republikę Konstytucyjną. Aż smutne.
Cóż, e, uznając, że jednak nie będę potrzebować już tak bardzo mm, siły militarnej, ustawiłem sobie trochę polityk takich e, w tym specjalnym miejscu i mam teraz na przykład plus dziesięć procent, plus dwadzieścia procent do siły e, piechoty albo kawalerii.
O, w ogóle powiem panu, że ciekawe jest to, że mogę nawet zrywać sojusze Osmanom teraz.
Czy ja dostałem zaproszenie do wojny z Osmanami od Anglii? Tak.
E, oni wal... Tak, bo no faktycznie z Wielką Brytanią walczą. I mogę interweniować w wojnie.
<laughs> No to jak pan woli.
Znaczy, no nie, bo nie mogę dołączyć, bo co? E, bo to nie jest war leader, no właśnie.
Nie wolę. Mhm.
No trudno, sobie zmienimy. No widzę już, ich na pana idą nawet, Osmanie, na Shivane. Już właśnie widzę. I to kiedy? No dobra, jest wojna wolnościowa, ale towarzysze, to jest dwudziesta minuta odcinka, więc idealnie. Więc jak na razie dziękuję wam oczywiście bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam was oczywiście do subskrybowania, komentowania, lajkowania i oczywiście towarzysze zapraszam was do następnego odcineczka z naszej kochanej serii Polak Węgier. Na razie, cześć!
Żegnamy.